Marek Rogalski, Dom Maklerski BOŚ. Pierwsze dni stycznia nie przynoszą jeszcze jakichś większych zmian na złotym. Widać ruch na dolarze. Tutaj para dolar-złoty wybija poziom trzy sześćdziesiąt, co jest efektem spadków pary euro-dolar na rynkach światowych. Wydarzenia w Wenezueli jak na razie nie wstrząsnęły za bardzo rynkami. W poniedziałek rano ropa jest tańsza. Uczestnicy rynku zwracają uwagę, że infrastruktura wydobywcza Wenezueli nie została naruszona. Natomiast no, ciekawie będzie wyglądał przebieg dalszych wydarzeń. Zobaczymy, na ile rzeczywiście Amerykanom uda się zainstalować w Wenezueli przychylny sobie rząd. Więc to będzie przyciągało uwagę inwestorów, ale i też w tym tygodniu zobaczymy szereg danych makro, w tym kluczowe, jak myślę, dla oceny polityki Fedu dane Departamentu Pracy U S A, to już na najbliższy piątek. Jeżeli by się okazało, że w styczniu dolar zaczyna zyskiwać coraz wyraźniej, to to może być sygnał, który no, spowoduje osłabienie złotego, przynajmniej w relacji dolar-złoty. Warto też wspomnieć o tym, że wydarzenia w Wenezueli mogą w perspektywie średnioterminowej negatywnie rzutować na, na to, co się dzieje w temacie rozmów pokojowych w kwestii Ukrainy. Jest ryzyko, że te rozmowy, tak powiem, upadną i, i że z tego nic nie będzie i zobaczymy jakieś kolejne ataki Rosji jeszcze mocniejsze na Ukrainę. I to może być pretekst, dla którego para euro-złoty mogłaby pójść w takim układzie mocniej w górę. Czyli in, innymi słowy, przestrzeń do umocnienia złotego w styczniu no, wydaje się być niewielka. Raczej mamy przestrzeń do osłabienia się polskiej waluty.